Nie można mieć pretensji o dwa sety, tak jak, tak jak mówisz, ale no trzeci no w takim stylu no nie można grać. Nie, nie da się tak grać w siatkówkę. Zresztą no, popełniamy za dużo błędów. W pierwszym secie popełniliśmy ich około jedenastu, więc przeciwnikowi oddajemy jedenaście punktów, e, czyli w każdym secie około dziesięć jedenastu punktów, czyli trzydzieści trzy błędy my popełniamy. No nie da się wygrać z taką drużyną, która dosyć solidnie gra, czeka na, aż my właśnie pękniemy, no i <laughs> doczekali się, bo w pierwszym secie my prowadziliśmy osiemnaście szesnaście, nagle się robi dwadzieścia do osiemnastu, więc no tu jest problem, idzie jeden facet i robi trzy asy z zagrywką i no niestety można powiedzieć po secie. No my już <laughs> chyba w tym sezonie za dużo razy podajemy rękę. No jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, no musimy się z tym zmierzyć. Jest jeszcze szansa podskoczyć z tej tabeli, żeby nie grać w tych play-outach, no ale jeżeli w takim stylu będziemy grać, no musimy zrobić wszystko, żeby zaryzykować teraz z mocniejszymi przeciwnikami i szukać punktów z rywalami z dolnej części.
Myślę, że trochę taka chłodniejsza głowa nasza, za nami jednak przemawiają zwycięstwa i w tabeli jesteśmy wyżej. Zawodnicy z Głuchołaz, koledzy mają parę porażek na koncie pod rząd, no i to może ich gdzieś tam dołować, w szczególności w tych końcówkach, a te końcówki są bardzo ważne. Także jeżeli chodzi o grę, zaprezentowali się z bardzo fajnej strony, ale mówię, może te końcówki, ta pewność siebie gdzieś po paru porażkach umyka. Sentymentalna podróż, grałem tutaj bodajże trzy sezony temu, same miłe wspomnienia, zarząd, zawodnicy, obecnie trener, a wcześniej zawodnik Arek Olejniczak. Bardzo miło wspominam tamte czasy. No i, i cóż, no ale gram teraz obecnie w innej drużynie, więc cieszę się ze zwycięstwa. Fajnie, że wygraliśmy za trzy punkty. Nie, wynik nie odzwierciedla tego, co było, bo w pierwszym i w drugim secie było bardzo nerwowo. Mogło być równie dobrze w drugą stronę dwa zero. Także fajnie, że udało nam się wygrać trzy zero za trzy punkty.
Mecz z takim smaczkiem jak najbardziej. <laughs> No, pokazali, że są, są, są niezłymi zawodnikami, no nie ma co to ukrywać, doświadczeni, swoje zrobili, na pewno im zależało, mi też również zależało, żeby im pokazać, że bez nich też sobie potrafimy grać w siatkówkę, no ale jednak no, zagrali lepiej, no niestety zagrali lepiej.
Właśnie, to się